Się, dlatego wychodzicie bardzo dobrze, bo będzie porządek w tej Izbie i wszystkie wasze przewiny zostaną rozliczone. Bardzo się cieszę, że Prawo i Sprawiedliwość tak nerwowo reaguje. Ale polska historia, to tak jak już powiedział jeden z moich przedmówców, to nie jest tylko okres Polski Ludowej. To także okres trzeciej Rzeczpospolitej i niestety między innymi ośmiu lat rządów Prawa i Sprawiedliwości. Przez te osiem lat poznałam Włodzimierza Czarzastego jako osobę, która jest oddana społeczeństwu obywatelskiemu. To wspólnie z obywatelami R P demonstrowaliśmy tutaj pod Sejmem. Wspólnie demonstrowaliśmy pod sądami w łańcuchach świateł. Wspólnie organizowaliśmy Paradę Równości w Warszawie. Wspólnie byliśmy także pod willą Jarosława Kaczyńskiego i na wielu innych protestach i czarnych marszach. Włodzimierz Czarzasty jest osobą, która jednoznacznie opowiada się po stronie praw człowieka. Nie mam żadnych wątpliwości, że popiera zarówno równość małżeńską, jak i prawo do decydowania o własnym ciele przez kobiety, do pra- jeżeli chodzi o prawa reprodukcyjne i jeżeli chodzi o równouprawnienie.